Co się stało, Kidosie Dino?
Nie mam rodziców. Naprawdę nie mam, porzucili mnie i czemu za Jureczkiem jest jakiś inny Kidos Dino? Wytłumacz mi to! Nie wiem, dobra, dziwne, ale powracając do tematu. Nie mam rodziców, porzucili mnie. Tak, teraz jestem w takim oto pokoiku, w którym nie... Dwóch? W którym nie mogę nic robić. Jedyne, co mogę robić, to bawić się tymi klo... Ała. No, nawet nie się nie mogę bawić tymi klockami.
A może cię zaadoptuję?
Ale nie wiem, czy Jasito się zgodzi. Znaczy, dobra, spoko, adoptuj mnie. I co tu za ty? No to adoptuj mnie.
To ja idę się zapytać Jasita, a ty tu poczekaj, okej?
No dobra, poczekam tutaj. Dobra, widzowie, ja tak naprawdę jestem tutaj, jeśli tam, przez co moglibyście już się do tego właśnie dowiedzieć. I patrzcie, dzisiaj będzie troll na Jureczku. Później się zamienimy w jelenia i będziemy go gonić. No więc teraz chodźmy na szybko jako postać Jasita tam yy, przed ten budynek, czy co to w ogóle jest, i porozmawiać z Jureczkiem. Dobra, jesteśmy już zwykłym Jasitem, więc teraz poczekamy, aż o, jest już tutaj.
Jasito, Jasito, Jasito.
Co się stało?
Mogę zaadoptować Kidosa Dino?
Kidosa Dino? Ty co jaja robisz? To jest przecież najgorsze dziecko na świecie.
Ale ten biedak nie ma rodziców.
O, przepraszam cię, Jureczku, ale nie, naprawdę. O, ja nie mogę. Nie, i koniec, kropka.
No dobra.
Dobra, więc zmieniamy się w jelenia. Wow. Czemu ja jestem biała? Dobra, zmieniamy się. Wow. Dobra, więc jesteśmy jako jeleń i teraz przestraszymy Jureczka. Dobra, jesteśmy. Tutaj będziemy się kampić. No dobra, najwyża- nie, najwyraźniej Jureczek mnie ani trochę nie zauważył. Ja go tutaj widzę. Dobra, w czasie, kiedy on się jest o taki odwrócony, to idziemy tutaj. Dobra, trzy, cztery. Gdzie jest dziecko? Nie mogę wejść do jaskini. Ciekawe, kto mi za, te, zabrał te dziecko, bo ja nie mogę do tego normalnie wejść. Coś z grupem ostatnio. O, no ja chyba już wiem, kto. Kto mógł takie rzeczy zrobić. Mój, gdzie jest mój kuzyn? Mój kuzyn tam jest, o. On by takiego czegoś nie zrobił, dobra. No chyba, że by był głodny, a to bym coś zrozumiał. A nie Jureczek.
A.
A. A.
Uff.
A.
Widać, że Jureczek się bardzo wystraszył mnie i czemu ja lewituję? Nie wiem tego. Dobra, czemu ja się skąpiłem pod mapą? Tego też nie wiem. Wow. No dobrze, udało ci się. Yy, wystraszyłeś mnie, nawet uciekłem. Yy, nie wiem, jak ty możesz tak ciągle to gadać, ale zdenerwowałem się na ciebie.
A.
Dobra, y, y, znaczy, no dobra, y, dobra, udało ci się uciec na te schodki. Y, ja nie mogłem po prostu, bo było za głośno, twój krzyk jest za bardzo mocny, więc... Y, a nie, czekaj, mogę cię dosiągnąć?
Lepiej nie.
A może tak, czekaj, jak to się robiło? O, uderz. I co ja teraz mam robić? Nic? Aha, to nie uderzam. O, ale mogę trząść łbem. Czekaj. Ło! Uderzyłem! Czekaj, uderzę cię mocniej. Czekaj, chodź tu, Jureczek.
Nie.
Dobra, dam ci cukiereczkę.
Okej.
Patrz teraz na to. Czekaj. To zadziała? Czekaj, trzy, cztery i... I... Łopa! Pa! Co? To poczekaj, wejdź tutaj na tą kłodę. Zobaczysz, dostaniesz tego cukiereczka. Wejdź tak, do, do, dobrze, dobry Jureczek. Siedź tutaj, teraz patrz, patrz, patrz. Patrz na to. Pa na to teraz. I ło!
I co teraz? Oj, tak, wreszcie. Wiedziałem, że to zadziała na niego. He. No dobra, widzowie, udało nam się zabić Jureczka, więc teraz zmieniamy się w... Kogo by się zmienić? Wilka alfa. O tak, teraz będziemy wilkiem alfa. Hmm, ciekawe co to za królik. A nie, czekaj, się wilki nie gadają, a no to nie będziemy gadać. Zjem cię, króliczku. Gdzie się schowałeś? Ciekawy, nie? O! Króliczku, he, he. Ja, co ja robię? Króliczku. A czy, czekaj, ja nie miałem gadać. Kur...
Dobra, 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 sorry, to ja J U R E C Z E K.
Jureczek, to twoje literowanie. Dobra, mogę cię zjeść? Zniknął, zniknął, kurde. No dobra, trudno, Jureczko. Jureczek tak nagle zniknął. Wow, ej, jakiś tutaj... Niech on spada. Co to tam jest? On tam... Co? Co tam się dzieje? Wow! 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 Ach, przepraszam. A, ja... A, a, au. No, no i tyle z wilka. No dobra, więc jak wilk nie wypalił, no to ostateczna walka. Jeleń kontra Kidos Dino. No dobra, jestem jako Kidos Dino. Teraz musimy jakoś powiedzieć Jureczkowi, żeby sobie przypomniał tego Kidosa Dino i jakoś coś z nim zrobił. Albo go zaatakował, albo go wziął do siebie. O, dobra, widzę już Jureczka idzie tutaj sobie.
O, Kidos Dino.
Tak, to ja, Kidos Dino. Zdecydowanie to ja, mła, chła, chła.
C O? Co?
Ach, teraz po tobie. Uwaga, uwaga. Wiem. O! Jeśli chcecie, żebyśmy nagrali z Jureczkiem Baconcherem dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, ale takie normalne, nie roleplay.
To zostawcie pod tym filmem pięć łapek w górę.
To prawda, Jureczku. Czekaj, ty, ty jesteś jeleniem, co? I ty żyjesz? <gasps> Oj, oj, zaczyna się.